Dziewczyna i chłopak. Czy to jest to samo? Na pierwszy rzut oka nie. Chłopak i dziewczyna to nie jest to samo. To coś zupełnie innego. Różni się już tu, kiedy jest małe. Jeszcze bardziej różni się teraz, kiedy rośnie. Ale przede wszystkim różni się w środku. Ale dla niektórych chłopak i dziewczyna różnią się nie dlatego, że mają różną budowę ciała, ale dlatego, że rodzice, rodzina, społeczeństwo, szkoła, wszyscy każą im się od siebie różnić. Jest się dziewczyną, bo zostało się zmuszonym do bycia dziewczyną. Jest się chłopakiem, bo zostało się zmuszonym do bycia chłopakiem. A skoro się różnią, nie są równi. Dla niektórych wtedy pojawia się problem. Problem nierówności między chłopakiem a dziewczyną, która zamienia się później w nierówność między mężczyzną a kobietą. Jak rozwiązać ten problem? Usuwając różnicę między chłopakiem a dziewczyną, trzeba założyć, że chłopak i dziewczyna to jedno i to samo i zadbać o to, aby rodzice, rodzina, społeczeństwo i szkoła przestały zmuszać chłopaka do bycia chłopakiem, a dziewczyny do bycia dziewczyną. Ale rodzice, rodzina i społeczeństwo nie rozumieją, czemu trzeba zniszczyć te złe zwyczaje. Dlatego ktoś wymyślił, że szkoła będzie najlepszym sposobem. W szkole, z dala od rodziców i rodziny, nauczymy mieszać wszystko, co może być dziewczęce lub chłopięce. Tak, tata może nosić sukienkę i malować usta szminką. Tak, dziewczyny mogą prowadzić tiry. Tak, dzidziuś może mieć dwie mamusie lub dwóch tatusiów. Dla niektórych szkoła powinna mieszać wszystko, co kobiece, z wszystkim, co męskie. Tak jest prościej. Jak jest wymieszane, to jest wszystko jedno, więc mamy równość. Nie ma już problemu. Ale w takim razie, kiedy będę wiedział, czy naprawdę jestem chłopcem? No i proszę, jak się wszystko miesza, udaje się, że nic się nie różni. Chłopak nie wie, czy naprawdę jest chłopakiem, a dziewczyna, czy naprawdę jest dziewczyną. Czy rozważaliśmy problem równości? Nie. Stworzyliśmy tylko nowy problem. Problem tożsamości. Nie chcemy szkoły, która miesza dzieciom w głowie. Chcemy, żeby dzieci uczyły się czytać, pisać i liczyć w szkole. Chcemy szkoły, która kształtuje ich zdolność do krytycznego podejścia do rzeczywistości poprzez kulturę. Pozwólcie dziewczynom być dziewczynami. Pozwólcie chłopcom być chłopcami.